Witam na kanale C P S, Centrum Przygotowania Sportowego. Nazywam się Igor Dzierżanowski i zapraszam na pięć najlepszych ćwiczeń na brzuch, poziom trzeci, czyli zestaw dla średnio zaawansowanych. Jeżeli chcesz się dowiedzieć ogólnie, w jaki sposób trenować brzuch, aby był silny i dobrze wyglądał, to w karcie zostawiam link do innego mojego materiału pod tytułem Żelazny core. W tej serii pokazuję pięć moim zdaniem najlepszych ćwiczeń stricte na brzuch na danym stopniu zaawansowania, ale nie będą się tu pojawiały ćwiczenia globalne, takie jak spacer farmera czy martwy ciąg. Są to generalnie bardzo dobre ćwiczenia, ale nie będę ich uwzględniał w tych zestawach. Natomiast ćwiczenia starałem się w ramach zestawu dobrać w taki sposób, aby wykorzystać jak najwięcej funkcji mięśni brzucha. Dodam jeszcze, że postaram się podawać polskie nazwy ćwiczeń tam, gdzie będzie to możliwe. W tym odcinku poziom trzeci, czyli ćwiczenia dla średnio zaawansowanych. Zaczynamy! Pierwsze ćwiczenie to unoszenia tułowia w leżeniu na plecach z nogami na podwyższeniu i z wykorzystaniem ciężaru grawitacyjnego. Jest to progresja ćwiczenia z levelu drugiego. Ćwiczenie właściwie będzie wyglądało tak samo, tylko po prostu mamy piłeczkę, która nam troszeczkę to utrudni. Oczywiście to nie musi być piłka, to może być talerz, to może być sztanga. No i czym większe obciążenie, tym będzie trudniej. Przypominam, ustawiamy się w taki sposób, że nogi są na lekkim podwyższeniu. Ja wykorzystam akurat drabinkę, stopy węziej, kolana stosunkowo szeroko, tak żeby mniej angażować mięśnie zginające biodro. Już sama taka pozycja, jeżeli wykonywaliście ćwiczenie z poziomu drugiego, to wiecie, że pozwala nam bardzo mocno zaangażować mięśnie brzucha. Kładziemy się w taki sposób, żeby odcinek lędźwiowy dotykał do podłogi, barki i głowa w pozycji startowej są już lekko uniesione i łapiemy nasze obciążenie na wyprostowanych rękach, tak żeby znajdowało się mniej więcej nad klatką piersiową. I teraz robiąc wydech, nie idziemy już tak jak w poziomie drugim dłońmi do drabinki, tylko idziemy z piłką do sufitu. I tak samo kładziemy się kręg po kręgu na podłogę, nie odkładając barków i głowy. Pamiętamy, żeby przy ćwiczeniach, gdzie robimy tak zwane brzuszki i mamy obciążenie grawitacyjne, nie machać rękoma, nie przenosić tego ciężaru zza głowy do przodu, ponieważ wtedy, wbrew pozorom, to obciążenie będzie tak naprawdę bardziej pomagało niż utrudniało ćwiczenie.
Drugie ćwiczenie to unoszenie bioder leżąc na plecach. Nogi mogą być ugięte lub wyprostowane. Jeżeli będą ugięte, będzie trochę łatwiej, jeżeli wyprostowane, troszeczkę trudniej. Kładziemy się. Ręce mogą być wzdłuż tułowia, ale tak jak proponowałem też w poziomie drugim i pierwszym, gdzie było unoszenie nóg, lepiej złapać się za głową. Dzięki temu tułów jest bardziej ustabilizowany i możemy skupić się tylko i wyłącznie na pracy brzucha. W tej wersji, gdzie będziemy unosić biodra, głowa może leżeć na podłodze. Ustawiamy się w taki sposób, żeby odcinek lędźwiowy dotykał do podłogi, nogi żeby były ugięte, uniesione, mniej więcej gdzieś dziewięćdziesiąt stopni zgięcie w kolanie i unosimy biodro tak, żeby kolana wychodziły do góry, a nie żeby prowadzić je nad głowę. Uwaga! I powoli, odkładając kręg po kręgu, kładę biodro na podłodze. To co ważne, to nie robimy tu zamachu nogami, nie opuszczamy stóp, ani nie prowadzimy kolan blisko barków, ponieważ taki zamach będzie nam ułatwiał to ćwiczenie, a chcemy, żeby zapracował tu jak najmocniej brzuch. Trzecie ćwiczenie, wyjazdy na kółku w klęku. Pozycja startowa jest taka jak podpór przodem na kolanach, czyli zależy nam na tym, żeby biodro było wyprostowane. Nie cofamy podczas ćwiczenia biodra, tylko cały czas trzymamy jedną linię pomiędzy udami i tułowiem. Staramy się napiąć pośladki, napiąć brzuch. Jeżeli chcemy trochę odciążyć barki, to możemy lekko ugiąć ręce w łokciach i skierować łokcie do podłogi. Tu podczas powrotu nie idziemy tak jak w pozycji na stojąco biodrem do góry, tylko pracujemy w obręczy barkowej, czyli wyjeżdżamy rękoma i wracamy. Jeżeli ktoś chce zrobić to ćwiczenie, ale nie jest jeszcze w stanie wyjechać do samego końca, to oczywiście może wyjeżdżać tylko tyle, ile jest w stanie, czyli musi zwracać uwagę na swoją kontrolę motoryczną brzucha. Jeżeli czujemy, że już gdzieś ten brzuch puszcza, zaczynają boleć lub napinać się plecy, no to zaczynamy wracać. To znaczy, że na razie nie jesteśmy w stanie wyjechać dalej. Czwarte ćwiczenie to scyzoryk bokiem, czyli jednoczesne uniesienie nóg oraz tułowia w leżeniu na boku. Kładziemy się, Biodro może być delikatnie zgięte, nogi wyprostowane, stopy razem. Rękę kładziemy wyprostowaną mniej więcej pod kątem czterdziestu pięciu stopni względem tułowia. Nie będziemy w stanie podnieść się całkiem do boku, dlatego lekko się skręcamy i jest to takie uniesienie do boku, do przodu. Drugą ręką staramy się dotknąć do stóp. Tułów jest wyprostowany i zgięcie odbywa się głównie w biodrze. W momencie, kiedy podniesiemy się do góry, wychodzimy tak, żeby ręka była w łokciu wyprostowana i tylko dłoń zostaje na podłodze. Jeżeli będziemy uginać rękę, no to troszeczkę bardziej będziemy sobie ułatwiać. Staramy się podnosić synchronicznie, czyli jednocześnie unosi się tułów i nogi i tak samo jednocześnie kładziemy je na podłogę. Piąte ćwiczenie to skłony wykorzystując wyciąg górny w klęku, popularnie zwane allahami. Ja akurat skorzystam tutaj z gumy, a nie z wyciągu i polecam takie rozwiązanie, ponieważ guma pracuje płynniej i jest dużo przyjemniejsza w tego typu ćwiczeniach. Najważniejsze będzie to, aby podczas klęku i wykonywania już ściągania nie cofać biodra. Biodro powinno być troszeczkę uniesione, nie siedzimy na piętach i przyciąganie odbywa się poprzez zbliżanie barków do miednicy albo, jak kto woli sobie wyobrazić, łokci do kolan. Łapiemy sobie gumę albo uchwyt wyciągu górnego przy głowie i wykonujemy ćwiczenie. Czyli podczas skłonów staramy się, żeby biodro było nieruchomo. To wszystko w tym odcinku. Zachęcam do subskrybowania oraz oglądania innych materiałów na kanale C P S. Biceps, piona!